Dobry wieczór, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie telewizyjnego Biura Śledczego. Tym razem jesteśmy w województwie lubuskim. Z tego województwa przedstawimy trzy niewyjaśnione dotąd wydarzenia kryminalne. W tym odcinku pokażemy bandyckie napady na samotnie podróżujących przez nasz kraj swoimi samochodami obcokrajowców. Pokażemy metody, jakimi w takich wypadkach posługują się bandyci. W tym programie zrekonstruujemy również okoliczności śmierci pracownika pewnej firmy budowlanej. Sprawcy tych przestępstw nadal przebywają na wolności. W każdej chwili mogą dokonać następnego. Dlatego liczymy na Państwa pomoc, liczymy na Waszą współpracę z policją. Szczegóły tych wszystkich spraw już za chwilę w naszym programie. Zapraszam.
Herr Helmut, was ist los?
Herr Molter, ich wollte Sie noch im Namen unserer Firma heute zu einer Fete einladen. Kommen Sie?
Ich bedanke mich. Ich muss leider nach Polen fahren.
Na ja, dann passen Sie schon auf, das ist sehr gefährlich da unten. Letztens ist mein Freund bestohlen worden, ja?
Mein Gott!
Naja, es ist nicht so schlimm, aber Polenwitz haben Sie gehört, ja, letztens im Radio. Kaum gestohlen, schon in Polen, ja, passen Sie schon mal auf.
Ja.
Ciao.
Tschüss.
Pan Herman Melter ma 38 lat, jest obywatelem niemieckim. Mieszka wraz z żoną i dziećmi w Republice Federalnej Niemiec w miejscowości Unterlich. Z wykształcenia jest dyplomowanym leśnikiem. Na terenie Niemiec prowadził firmę zajmującą się uprawą sadzonek choinkowych. Z tego powodu pan Herman utrzymywał liczne kontakty handlowe z ludźmi prowadzącymi podobne plantacje zarówno na terenie Niemiec, jak też Polski. Właśnie 13 sierpnia 98 roku pan Herman Melter miał umówione w Polsce spotkanie w Poznaniu w hotelu Poznań. Tuż przed wyjazdem do naszego kraju spotkał się jeszcze w Strasburgu z tamtejszymi biznesmenami. Tam spędził noc w jednym z hoteli. Następnego dnia wcześnie rano wyruszył samotnie do Polski swoim samochodem Volkswagenem Passatem Kombi.
Oh, gute Fräulein.
Guten Tag.
Dzień dobry panu. Wie pan, no coś mi się zepsuło i nie mam zielonego pojęcia, co to może być. Czy mógłbym tam tutaj spojrzeć?
Ja, ja, ja.
Ładujcie kotka do bagażnika.
No i co, panie kolego, biorą dzisiaj?
Słabo dzisiaj. Pykają tylko, ale żadna nie chce wziąć.
To może spróbować łapać na grunt?
Może ma pan rację. Spróbujemy może. O, chyba u mnie bierze.
O, i u mnie też.
O, to musi być coś dużego. Widzisz to samo co ja?
To chyba trup.
Wędkarze mieli rację. To nie była ryba. Złapali na wędkę ludzkie ciało. Przerażeni powiadomili policję. Przybyła na miejsce grupa operacyjno-dochodzeniowa, rozpoczęła oględziny. W trakcie wstępnych oględzin ciała ofiary na jej karku ujawniono ranę postrzałową. Sekcja zwłok potwierdziła, że był to postrzał śmiertelny. Przy zwłokach nie znaleziono żadnych dokumentów. Jedynie w kieszeni znaleziono taki klucz z breloczkiem jednego z niemieckich hoteli. To właśnie ten breloczek po żmudnym i czasochłonnym śledztwie pozwolił zidentyfikować zwłoki. Był to właśnie Hermann Melter. Dopiero miesiąc później, 23 września 1998 roku, na parkingu osiedlowym znajdującym się w Gorzowie Wielkopolskim przy ulicy Szwoleżerów odnaleziono zrabowany samochód pana Meltera, Volkswagena Passata, numer rejestracyjny BIT CC 580. Samochód był zamknięty, nie był też uszkodzony.
Policja prosi o zgłoszenie się świadków, którzy znają okoliczności śmierci pana Hermana Meltera. Może ktoś z Państwa wie, kto jest jego zabójcą. Dyskrecja gwarantowana. Jeśli ktoś z Was widział, jak pan Herman w dniu 13 sierpnia 1998 roku przekraczał granicę niemiecko-polską i zatrzymywał się w jakimś barze, na stacji benzynowej albo w motelu, proszony jest o kontakt. Prosimy również o kontakt osoby, które wiedzą, kto jeździł jego samochodem, Volkswagenem Passatem Kombi, a potem porzucił go w Gorzowie Wielkopolskim przy ulicy Szwoleżerów. Informacje w tej sprawie proszę kierować do oficera dyżurnego Komendy Miejskiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim pod numer telefonu 095 721 25 11 lub do Wydziału Kryminalnego tej policji pod numer telefonu 095 721 21 50.
Алло?
Валентина, это я, Слава.
Ой, привет, как у тебя?
У меня все в порядке.
А что купил?
Купил Opel Vectra.
А цвет?
Серебряный. Понравится тебе.
Ну класс. А когда будешь дома?
Как раз сейчас выезжаю.
А звонишь откуда? От Томаса?
Звоню с сотового телефона, буду кончать.
Ага, я люблю тебя.
Тоже тебя люблю.
Приезжай скорее.
Скоро увидимся.
Пока.
Pan Jarosław Sysak jest Rosjaninem, ma 39 lat. Na stałe mieszka z żoną w Kaliningradzie. Jak wielu przedsiębiorczych ludzi w Rosji dorobił się i postanowił kupić samochód. Jak powszechnie wiadomo, najkorzystniej można tego dokonać w Niemczech. Tak też i zrobił. Po licznych perypetiach kupił srebrnego Opla Vectrę. 30 maja 1998 roku wyruszył z Berlina w kierunku polskiej granicy. Na pewno jeszcze tego samego dnia przekroczył granicę w Kostrzynie nad Odrą i pojechał drogą Kostrzyn-Skwierzyna w kierunku na Poznań.
Кажется, что-то случилось. Боже, что случилось?
Wypadek mieliśmy. Ma pan może komórkę, żeby zadzwonić? Mam. Bardzo bym poprosił. Kurwa, chodź tutaj! Panowie, co się stało? Siadaj do tyłu, szybko! Pilnuj go, trzymaj!
Kiedy pan Jarosław nie pojawił się w domu w umówionym terminie w Kaliningradzie, małżonka powiadomiła rosyjską milicję. Milicja poprosiła o pomoc polskich kolegów w tej sprawie. Rozpoczęto poszukiwania na terenie całego kraju, jednak bezskutecznie. Dopiero 28 lipca 1998 roku w lesie w pobliżu miejscowości Krzeszyce przypadkowy spacerowicz znalazł przykryty gałązkami jodłowymi samochód marki Opel Vectra. W trakcie wstępnych oględzin wewnątrz wozu znaleziono prawo jazdy na nazwisko Jarosława Sysaka z Kaliningradu. 10 września 1998 roku jeden z policjantów przeszukujących las odnalazł w gęstym leśnym młodniku ludzkie szczątki. Policja nie wyklucza, że są to prawdopodobnie szczątki pana Jarosława Sysaka. W tej sprawie policja prosi o zgłoszenie się świadków, którzy znają okoliczności śmierci pana Jarosława Sysaka, albo też wiedzą, kto jest jego mordercą. Może ktoś z państwa widział sam moment napadu. Proszeni są również o kontakt z policją ci świadkowie, którzy widzieli, jak pan Jarosław przekraczał granicę, albo widzieli go, jak jechał po drogach naszego kraju. Proszę Państwa, informacje w tej sprawie proszę kierować do Komendy Miejskiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim pod numer telefonu 095 721 25 11. Jest to numer oficera dyżurnego tej policji, albo do Wydziału Kryminalnego Gorzowskiej Policji pod numer 095 721 21 50. Pan Edward Fijałkowski, lat 47, jest człowiekiem samotnym. Rozwiódł się przed wielu laty i nie utrzymuje teraz żadnych kontaktów ze swoją rodziną. Można powiedzieć, że Edward Fijałkowski prowadził wędrowny tryb życia. Często zmieniał pracę, a co za tym idzie, kolejne miejsca zamieszkania. Chociaż ostatnio zatrudnił się na dłużej w pewnej firmie budowlanej w miejscowości Dębno, gdzie zamieszkał przy ulicy Wojska Polskiego. Co będzie bardzo istotne dla tej sprawy, pan Edward nie stronił od alkoholu. Z tego powodu miał wiele kłopotów. Tak też było 2 marca 1999 roku.
Tego dnia pan Edward został oddelegowany wraz z kolegą Mariuszem do pracy na budowie w Świdnicy koło Zielonej Góry. Na czas delegacji obaj otrzymali od szefa 60 zł zaliczki. Ponieważ tego dnia pan Edward z kolegą byli na kacu, więc po odjeździe szefa natychmiast kupili pół litra, po wypiciu którego zmęczeni zasnęli. Obudzili się dopiero około godziny 14, ale zamiast pracować postanowili natychmiast wracać do domu, czyli do Dębna.
No do domu, jak? Do Dębna? Tak, jedziemy, bierz kurtę.
Zaprzyjaźniony kierowca podwozi ich do dworca PKP w Zielonej Górze, gdzie obaj panowie zamiast biletów kupują kolejne pół litra i wsiadają do pociągu.
A nie ma się co martwić, robota i tak była do dupy się przejmować. Polejemy pomaluszku, zapomnimy. Pamiętaj, robota to głupota, picie to jest życie. O, zdrowie. Ola. Wiedziałem, co jest dobre, nie? Może coś lepszego się trafi. Teraz się nie martwmy tym w ogóle.
Dziękuję. Dzień dobry, kontrola biletów.
Ale
Bileciki proszę.
jest problem, no. Ostatnie pieniążki na kieliszek chleba wydaliśmy.
To trzeba było wydać na bilet, a nie na kieliszek wódki.
Ale my kawałek do Dębna.
Dokumenty są.
Jedna stacja, dwie.
Nieważne, czy to będzie jedna, czy dwie stacje, należy mieć bilet.
No ja nie wiem. Nie.
Proszę łódkę schować do torby i na najbliższym stanku proszę wysiąść. Proszę panowie, drzwi.
Trzymaj, żeby nie podniósł. Tak, tak. Kawałeczek byśmy
Konduktor wysadza ich na stacji w miejscowości Przylep. Obaj panowie zostają razem do godziny 18:30. Następnie pan Mariusz wsiada do pociągu jadącego w kierunku Kostrzyna. Pan Edward zostaje na stacji sam. W jakiś czas on również decyduje się wsiąść do pociągu relacji Zielona Góra-Szczecin. Ponieważ nie ma biletu, jak się już Państwo domyślacie, zostaje z pociągu wysadzony tutaj, na tej stacji w Górzycy około godziny 22:40. Zaraz po nim konduktor wystawia jego bagaże. To wiemy na pewno. Co się działo dalej?
Dawaj do bagażnika go! Otwieraj bagażnik!
Tak też mogło być. 3 marca 1999 roku tutaj w Górzycach przy ulicy Ogrodowej przypadkowy przechodzień znalazł ciężko pobitego i perfidnie poranionego Edwarda Fijałkowskiego. Ranny był wtedy już w stanie krytycznym. Jego ciało było obnażone. Na zewnątrz panowała temperatura około 1 stopnia Celsjusza powyżej zera. To jest właśnie to miejsce. Jeszcze żywego pana Edwarda odwieziono do szpitala w Słubicach. Niestety tam ranny zmarł głównie na skutek silnego wyziębienia organizmu. Razem z Edwardem Fijałkowskim z dworca kolejowego w Górzycy zniknęły jego rzeczy. Znaleziono je później, 6 marca 1999 roku w okolicach dworca. Zostały rozpoznane przez rodzinę i kolegę. W tej sprawie dręczy mnie jedna myśl. Jak to się stało, że bity, maltretowany, torturowany człowiek nie był przez nikogo widziany ani słyszany? A przecież dookoła jest tyle domów. Czyżby w tej sprawie zapanowała zmowa milczenia? Mieszkańcy Górzycy, w imię sprawiedliwości ujawnijcie sprawców tego zdarzenia. Świadków prosimy o kontakt. Tych z Państwa, którzy 2 marca 1999 roku od godziny 22:40 do godziny 11:30 następnego dnia widzieli Edwarda Fijałkowskiego samego lub w towarzystwie w Górzycy. Informacje w tej sprawie proszę kierować do Komendy Powiatowej Policji w Słubicach, do oficera dyżurnego tej policji pod numer telefonu 095 758 20 51 lub do Wydziału Kryminalnego tej policji pod numer telefonu 095 759 28 05.
Na prośbę gorzowskiej policji przekazujemy dla Państwa komunikaty. W dniu 13 października 1998 roku wyszła z domu i do chwili obecnej nie wróciła Lodzińska Kunegunda, urodzona 23 lutego 1931 roku, zamieszkała w Gorzowie Wielkopolskim. Wiek z wyglądu około 65 lat, wzrost 155 cm, sylwetka krępa, włosy siwe, krótkie, kręcone, uszy małe, braki w uzębieniu. W chwili zaginięcia ubrana była w szlafrok seledynowy, koszulę nocną oraz kapcie koloru brązowego. W dniu 25 stycznia 1999 roku wyszedł z domu i do chwili obecnej nie wrócił Smyczek Andrzej, urodzony 5 maja 1947 roku, zamieszkały w Gorzowie Wielkopolskim. Wiek z wyglądu 50 lat, wzrost 170 cm, sylwetka krępa, włosy ciemny blond, oczy niebieskie, cera śniada, widoczne braki w uzębieniu. W dniu 26 sierpnia 1995 roku wyszła z domu i do chwili obecnej nie wróciła Bandowska Ewelina, urodzona 12 lutego 1977 roku, zamieszkała w Gorzowie Wielkopolskim. Wzrost 170 cm, sylwetka krępa, włosy średniej długości, proste, koloru ciemnego, farbowane na kolor blond, twarz owalna, cera śniada, czoło wysokie, oczy niebieskie. Komenda Wojewódzka Policji w Gorzowie Wielkopolskim poszukuje niebezpiecznego przestępcy Macieja Biela, pseudonim Baryła, urodzony 20 listopada 1972 roku w Poznaniu, zamieszkały Poznań, ulica Wigury 1A, Rysopis. Wzrost 171 do 175 cm, sylwetka krępa, włosy ciemne, krótkie, czesane na jeża, oczy jasne, szeroko rozstawione, podbródek z widoczną bruzdą, szyja krótka. Poszukiwany podejrzany jest o dokonanie w dniu 25 marca 1999 roku w Sulechowie zabójstwa funkcjonariusza policji. Komendant Wojewódzki Policji w Gorzowie Wielkopolskim wyznaczył nagrodę pieniężną w wysokości 4000 zł za przekazanie informacji, która przyczyni się do zatrzymania podejrzanego. Informacje w tych sprawach proszę kierować do Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie pod numer telefonu 095 721 11 11. To już wszystkie sprawy, jakie przekazaliśmy dla Państwa w tym odcinku. W skrócie przypomnijmy je.
Tutaj spojrzeć.
13 sierpnia 1998 roku na szosie w województwie lubuskim napadnięto i zamordowano obywatela niemieckiego Hermana Meltera. Skradziono mu samochód marki Volkswagen Passat, który później odnaleziono w Gorzowie Wielkopolskim przy ulicy Szwoleżerów.
A dojdzie torbka do bagażnika?
A ciało ofiary wyłowili z rzeki Warty wędkarze prawie miesiąc później. Pod koniec maja 98 roku w lesie w pobliżu miejscowości Krzeszyce napadnięto i zabito obywatela rosyjskiego Jarosława Sysaka. Kupionym w Niemczech samochodem Oplem Vectrą wracał do domu przez Polskę. W nocy z 2 na 3 marca 99 roku w Górzycy skatowano i perfidnie okaleczono Edwarda Fijałkowskiego. Sprawcy zabrali mu odzież i pobitego porzucili pod murem na ulicy Ogrodowej. Znaleziony po przewiezieniu do szpitala zmarł po 7 godzinach. Przypominam, że osoby występujące w tym programie to statyści. Proszę ich w żaden sposób nie wiązać ze sprawami czy sprawcami. Natomiast miejsca i wydarzenia są prawdziwe. W sprawach, które przedstawiliśmy w dzisiejszym programie, proszę dzwonić do oficera dyżurnego Komendy Wojewódzkiej Policji w Gorzowie Wielkopolskim pod numer telefonu 095 721 11 11. Dziękuję bardzo Państwu pięknie za uwagę. Zapraszam na kolejne telewizyjne biuro śledcze za tydzień. Dobranoc.